Hej, dzień dobry, słuchajcie, dzisiaj zapraszam na film o mojej toaletce. Pisałyście pod ostatnimi filmami, było kilka takich komentarzy, czy będzie film jakiś o sprzątaniu kosmetyków kolorowych. Ja chciałam to zrobić sama, bo wydaje mi się, że takich filmów już nikt nie kręci, ale stwierdziłam, że w sumie, jeżeli macie ochotę obejrzeć, to czemu nie? E, więc dzisiaj zapraszam Was tutaj do mojej toaletki. I zanim przejdziemy tam do tych szufladek i konkretnie co tam w której szufladce się znajduje, to pokażę Wam tak troszkę z perspektywy, jak to wygląda. Wygląda to u mnie tak. Toaletka jest taka ryflowana, ona jest z Sensei. Ja tutaj w sypialni chciałam mieć biel, szarość i granat. Tak jak widzicie, z tutaj kawałek Wam jeszcze pokażę może sypialni. No tak dokładnie to wygląda. Takie <laughs> mamy kolory. Bardzo mi się podobają te rolety. Tam mamy takie białe szafki. Generalnie, dobra, nie będę Wam pokazywać wszystkiego, bo to nie o sypialni, tylko o toaletce. Kiedyś może zrobię Wam taki house tour czy coś takiego, ale na pewno będzie to dopiero jak doczekam się jakiejś porządnej garderoby. No i tutaj zbliżając się, toaletka jest z Sensei. Chciałam toaletkę inną niż mają wszyscy, e, czyli wszyscy mają generalnie taką toaletkę białą z Ikei. E, ja szukałam czegoś fajnego, innego i stwierdziłam, że ta właśnie Senseja jest fajna. A krzesło mam z Agaty, ale o, nie polecam go w ogóle, ono jest takie welurowe, ale jest straszne. Ok, tak mi się wydaje, że będziecie widzieć lepiej. Generalnie krzesło, krzesło jest straszne, bo jest bardzo wywrotne. I teraz tak, mam dwie szuflady, płytkie, takie idealne na toaletkę. I tutaj w tej szufladzie mam tylko rzeczy takie do paznokci, więc tu nie ma tak naprawdę co oglądać. Jest mi wygodnie tu robić te paznokcie, bo zobaczcie, mam tu likwidy, wyciągam tylko lampę. W tym czarnym pudełku mam wszystkie lakiery, więc tutaj robię sobie paznokcie. Tu mam też pędzle pod ręką, takie czyste. No nic ciekawego, więc przechodzimy tutaj. I tutaj, słuchajcie, mam całą kolorówkę. Więc naprawdę można <laughs> powiedzieć, że tego po prostu nie ma dużo, bo ja się ze wszystkim tutaj mieszczę. I tak jak widzicie, organizuję to od lat w zwykłych plastikowych pojemnikach, chyba z Auchan, ale takie pojemniki wszędzie dostaniecie. I teraz jak widzicie, ja jestem przed sprzątaniem, to nie kłamałam, bo jak widzicie tutaj jest to całe w pudrach pod Tak, i, i tak dalej. Więc ja teraz to, co zrobię, zanim przejdziemy do omawiania tych kosmetyków, wyciągam absolutnie wszystko, żeby po prostu to dać do e, zmywarki, ta opakowanka. Tutaj widzicie też muszę sobie odkurzyć w środku i wtedy na świeżo będziemy z powrotem te rzeczy tu wkładać. Zobaczę, czy coś bym chciała się stąd pozbyć, e, więc teraz właśnie tym się zajmę.
Dobra, słuchajcie, wróciłam. Tutaj miałam trochę problem z umyciem tego, dlatego że w tej palecie, jedyna paleta jaką mam, to jest totalny mat mandala od Glam Shopu. Pokruszył mi się ten czarny cień i on mi zrobił tu masakrę. Dlatego między innymi chciałam też e, tutaj posprzątać. Cienie są takie matowe. Ja jestem fanką jednak matów, naturalnych, bardzo makijaży. I oczywiście ta paleta zostaje, bo jest to jedyna moja paleta. No i zacznijmy sobie właśnie tutaj od tyłu. Ja włożę z powrotem te pojemniki. E, to jest bardzo fajny organizer na podkłady. A co to jest? No to jest po pierwsze opakowanie, czyli jak widzicie recykling, ale naprawdę super mi się to sprawdza. Troszkę przesunęłam, może tak będzie lepiej. E, no i słuchajcie, podkłady jakie mam, prawie wszystkie to są w tym momencie moje ulubione podkłady, więc będzie teraz przegląd tanich i bardzo dobrych podkładów. Zacznę tylko od tego jedynego, którego nie lubię i to jest A A My Beauty Power z witaminą C. Ten podkład wygląda świetnie na twarzy, natomiast on mi się przesuwa w ciągu dnia. Potrafię sobie zrobić jakieś takie dziury palcami w nim, dlatego że on się po prostu w ciągu dnia no, przesuwa na twarzy, nie, jakby nie jest dobrze utrwalony. Dziwne rzeczy się z nim robią po kilku godzinach, więc ja go prawie całego zużyłam. Zresztą wszystkie moje <laughs> podkłady są na zużyciu, jak zaraz zobaczycie. Ale to dlatego, że dużo na home office go używałam, no bo tak jak mówię, wygląda ładnie, tylko on się nadaje, wiecie, żeby wiele godzin w nim gdzieś być na mieście. Dobra, mój ulubiony podkład to jest Bourjois Healthy Mix. To jest ta nowa formuła, nie wiem jak stara, ale ten jest cudowny. Bardzo dobrze wygląda na twarzy, bardzo naturalnie, cały dzień. I uwielbiam zarówno ten, jak i ten drugi Always Fabulous chyba z Bourjois. Wcześniej cały czas tamten kupowałam, teraz ten. Bardzo podobny podkład to jest ten Eveline Better Perfect. Uwielbiam, również bardzo ładnie wygląda przez cały dzień na twarzy, bardzo naturalnie. Um, bardzo polubiłam też ten Bielenda Makeup Academy Vega Illumi i wiem, że ten podkład dużo z Was używa, on jest bardziej rozświetlający, bardziej lekki, ale też bardzo naturalny i dobrze w ciągu dnia wygląda. Nawet jak się zacznie wyświecać, no to dalej to jest takie, wiecie, akceptowalne, naprawdę dobrze wygląda. Dalej mam podkłady z Glam Shopu. To jest podkład klasyk, który jest mocno kryjący, jest bardziej takim gęstym podkładem i ja go używam w momencie, jak mnie wysypie i chcę po prostu sobie to zakryć, jest wtedy świetny. A drugi podkład to jest e, upiększacz i ja wolę <laughs> upiększacz, on jest lżejszy, jest rzadszy i generalnie też e, bardzo naturalny efekt. Nie wiem, czy gdzieś Wam mogę pokazać, że on się kończy, nie widać tego, ale naprawdę tutaj już końcóweczka jest, tylko tyle, że wiecie co, ten kolor, jaki ja mam tu kolor, czekajcie.
Eee, nie wiem, jaki ja mam kolor, ale on jest dla mnie ciut za jasny, więc ja go często nakładam razem z tym Eveline i one tworzą fajny duet, ale on sam w sobie też jest bardzo dobry, tylko po prostu kolor, no troszkę za jasny dla mnie. I nowy podkład to jest chyba Creme B B Semi Matte, czyli półmatowy od Uniki. On był na Contigo. Użyłam go dopiero raz, podobał mi się, ale wiecie, to zobaczymy. Dobra, więc to są podkłady. Tutaj mam pomadki. I to jest takie miejsce do przechowywania pomadek e, chwilowe, no bo wszystkie pomadki mam raczej w, wiecie, w tym, w torebkach. I tutaj to jest tak naprawdę mniejszość, ale no bardzo lubię na przykład tą Eveline, taką czekoladową. To jest kolorek zero cztery Toffee i to jest takie właśnie ładne toffee. Świetny jest ten błyszczyk, ja go już kończę, co możecie tu <laughs> zobaczyć. Powiększający usta, on jest Bali, kolor Bali. No ten Vinyl Ink od Maybelline to pewnie kojarzycie. Bardzo lubię, w torebce mam kilka mm, o tym samym, znaczy o podobnym kolorze z innych firm, bo to jest taki idealny róż moim zdaniem. Zobaczcie, brudny róż, bardzo naturalny, nie za jasny, nie za ciemny, idealny. Jaki to jest kolor? Peachy, piętnaście Peachy. No i tu jakieś błyszczyki jeszcze, nie wiem, czy ja coś jeszcze mam do ust. Tu mam taką perfumetkę, to sobie też tutaj włożę. Świetne, jak macie jakieś drogie perfumy, albo nie wiem, no chcecie wziąć ze sobą perfumy, nie chcecie całej butli taszczyć, to wtedy ja przelewam do czegoś takiego, to jest AliExpress. Więc to jest to. I tak naprawdę chyba tyle, jeżeli chodzi o tą y, sekcję. Dobra, to teraz będziemy układać w koszyczkach. E, ja tutaj na samym początku miałam takie rzeczy do, e, do brwi, trochę cofniemy. Mm, do brwi, korektory, więc tu mam wszystkie korektory, których używam aktualnie. Trochę ich jest, ale dlatego, że nie mogłam znaleźć żadnego fajnego korektora. Najpierw kupiłam sobie ten Bourjois Always Fabulous, właśnie z tego samego podkład, to jest mój ulubiony, ale on był za jasny, <laughs> więc kupiłam za ciemny podkład Healthy Mix, żeby je mieszać i w sumie całkiem się to sprawdza. Tutaj baza pod cienie, która się kończy, baza pod cienie z Lovely, o ta jest fajna, ta jest fajna, bo ona jest taka, taki ala kleik i jak chcecie faktycznie, żeby cienie cały dzień się utrzymały, to... O, zobaczcie, ona ma kolorek, ale on nie jest jakoś bardzo widoczny. Zobaczcie, można go rozpracować, to już w ogóle nie daje koloru. Ale fajnie się przyklejają tu cienie, więc ogólnie spoko. Mam dwa takie produkty do utrwalania brwi. W ogóle muszę iść na brwi znowu, zrobić sobie wypełnienie, ale tak normalnie, jak mam ładne wypełnienie, to tylko przeczesuję brwi. E, tu jest Lovely i Hean. No w sumie obydwa spoko. Lovely dużo lżejsze, Hean bardziej utrwalające, ale też może zostawić jakieś takie białe, e, ślady. E, maskary, ta się kończy z Eveline, tą z Maybelline dopiero kupiłam. Podstawowa rzecz, jedna kredka do oczu Scandaleyes z Rimmela na linię wodną, nic specjalnego. Dobra, tutaj zostawiam puste na czyste pędzle, a tutaj sobie włożymy róże, bronzery i tak dalej. Bronzer mam na przykład taki z Huli, e, Hoola Benefit. To jest ten mini, jak widzicie. I ja nie wiem, <laughs> jak to się dzieje, ale ja go używam no kilka lat, ze trzy lata. Będę go prędzej musiała chyba wyrzucić ze starości, niż żeby on się skończył. Bardzo dobry bronzer, bardzo ładnie się trzyma, bardzo dobry kolor, taki neutralny, nie za ciepły, nie za em, zimny, nie za chłodny, ale no czy kupiłabym drugi raz? Raczej nie, myślę, że jest dużo fajnych bronzerów. Co prawda używałam go na zmianę z innymi, bo w międzyczasie zużyłam bronzer z Eveline, ale i tak jest mega wydajny. Tu mam taki bronzer z Bella, Mix and Fix. Um, bardzo ładny jest ten bronzer, natomiast on się trochę wyciera w ciągu dnia, więc też raczej używałam go na home office, ale jak widzicie, już go kończę. I z tej samej serii róż bardzo Wam polecam ten róż zamówić sobie na stronie Bella, ponieważ on jest tak piękny, on jest taki peachy i on jest ze złotymi drobinkami. Kurczę, nie wiem dlaczego, chyba już jest po prostu trochę za ciemno, żeby Wam to dobrze pokazać, ale widzicie to? Widzicie to? Ten róż ma po prostu taki rozświetlacz w sobie, jest cudowny, on wygląda tak świeżo, dziewczęco, bardzo dobrze wygląda na twarzy. Mam również z Paese róż, kocham ten kolor, to jest kolor peony, ale opakowanie jest straszne. Też już powinnam sięgnąć lada moment dna, ehm, bardzo często go używam. Mam jeszcze jeden róż z Bourjois, klasyk z Bourjois. Bardzo stary, ja go kiedyś dałam mamie w prezencie, to jest siedemdziesiąt cztery Rose Amber. I ona go nie używała <laughs> i on do mnie wrócił, ale wrócił do mnie długo, długo po czasie. Jak widzicie, całą tą dupkę tutaj zużyłam. To jest bardzo ładny, klasyczny róż, taki klasyczny bym powiedziała, taki no taki pudrowy, taki gaciowy trochę, bardzo ładny. E, póki jest jeszcze świeży, to trochę go poużywam i pewnie lada moment się go pozbędę. Dobra, rozświetlacze. Mam tutaj rozświetlacz My Secret. Bardzo często go używam. Fajny rozświetlacz. Ehm, to chyba chciałabym wyrzucić, bo to jest rozświetlacz jakiś Lovely Ombre, Ombre Gold and Silver. Nie wiem, to lata temu było też wyszło. I ja go bardzo lubiłam, co widać po zużyciu, ale to jest już tak stare. Ja tego już parę miesięcy nie używam, więc dobra. To jest chyba jedyna rzecz, którą wyrzucę dzisiaj. Tu mam taki rozświetlacz Goddess of Love, e, czyli... Czekajcie, to jest Makeup Revolution?
I Love Makeup. No ale to jest wszystko jedna i ta sama firma, ten sam producent. No i troszkę tego serca tu zużyłam. E, spoko. Mogę mieć jeden złoty rozświetlacz i jeden taki em, bardziej chłodny. I to wszystko, jeżeli chodzi o tą sekcję. Zostały nam tylko pudry. Pudry, pudry. Tutaj mam pudry. Aha, tu sobie, dobra, mm, zwykłą konturówkę włożę. Mm. Tutaj oczywiście mnóstwo śmieci jeszcze było. Nie, Boże. Słuchajcie, nienawidzę tych opakowań pudrów od Bella. To jest już kolejny raz, kiedy puder z Bella mi się wywalił właśnie w taki sposób. No dobra, i te gagatki tutaj to są moje najnowsze pudry. Natural Beauty, e, arganowy i kawowy. Kawowy jest znośny, naprawdę jest ok, natomiast arganowy jest jaśniejszy ciutkę i on mi <laughs> trochę wybiela skórę i one są takie na granicy kredowości. Generalnie to nie są dla mnie fajne pudry, ale chcę je jeszcze potestować, zwłaszcza kawowy w sumie to nawet mi w sumie pasuje. Em, natomiast muszę jeszcze użyć przynajmniej z raz czy dwa tego arganowego, jeżeli mi nie będzie pasował. Czekajcie, cofnę. Jeżeli mi nie będzie pasował, to dam go cioci na przykład, bo powiem Wam, że nieraz dawałam jej kosmetyki kolorowe, które mi się wydawało, że totalnie w ogóle nie wiem dla kogo to jest, a jednak ona ma inny kolor skóry, inny rodzaj skóry i jej się na przykład sprawdzały. Variete jest całkowicie nowy, odpakowałam tylko em, do testów, więc będę go używać. Vegan, e, Vegan Loose Powder od Lovely. Kocham ten puder, no musiałam go mieć po prostu w zapasach. Tu mam taki ze Siena. Super są te pudry i Wy też mi pisałyście, że fajne, już widzicie, też porządne zużycie mam. Bardzo dobry puder. Taki wręcz powiedziałabym trochę jakby z, no może nie z podkładem, ale on jest dużo bardziej ym, hmm, inwazyjny na skórze niż na przykład ten Lovely. Ten Lovely jest te po prostu całkowicie niewidoczny. Ten trochę widać, ale on właśnie bardzo ładnie wygląda. Ym, w sensie kolor, no bo ten ma taki kolor już właśnie podkła- jak podkład. Bardzo dobry puder. I mam dwa pod oczy. Ten jest właściwie zużyty, ale nie było go w denku, dlatego że musiałam przesypać z tego e, tutaj e, połowę mniej więcej. I to jest Wibo e, Under Eye Hydrating, czyli pod oczy puder. Kiedyś go najbardziej lubiłam, ale jak zaczęłam używać Paese, stwierdziłam, że Paese jest lepszy, tylko jakieś mam popsute opakowanie. To się strasznie sypało, więc przesypałam do tego Wibo. E, w sumie oba lubię, ale Paese jest bardziej naturalny. Ten Wibo jest jeszcze z jakimiś takimi drobinami, więc Paese w sumie lepiej wypada. No i słuchajcie, to by było na tyle.
Słuchajcie, to by było wszystko. Także dziękuję Wam za to wspólne sprzątanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, chociaż nie było takie tradycyjne, jak to dziewczyny wyrzucają jakieś kosmetyki, połowę wyrzucają i tak dalej. No ale jak widzicie, ja mam na tyle mało, że ja najczęściej tą kolorówkę po prostu zużywam. Więc dzięki za wspólne oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach.